Witajcie. Czasami słyszę od różnych ludzi, kiedy mówią, że chcieliby coś fajnego osiągnąć dla siebie, nie wiem, chcieliby być bogaci, szczęśliwi, spe-, szczęśliwi, spełnieni, mieć fajny związek, czy jeszcze jakieś inne rzeczy ważne dla nich zrealizować, ale na myśl o tym odzywa im się poczucie winy i takie wewnętrzne poczucie niesprawiedliwości. No bo rozglądają się dookoła, no i widzą sami, że w świecie jest bardzo dużo ludzi nieszczęśliwych, dużo ludzi, którzy cierpią, którzy są chorzy, yy, którzy są biedni, którzy mają całe mnóstwo różnych innych problemów. No i to poczucie niesprawiedliwości właśnie nie pozwala im mm, gdzieś tam sięgnąć po więcej. Sięgnąć po więcej, yy, pozwolić sobie na to, żeby właśnie było lepiej, pozwolić sobie na to, żeby zrealizować te swoje marzenia yy, i działania. No i zatrzymuje ich po prostu na pewnym, na pewnym poziomie. Ja mam takie zdanie, powiem Wam szczerze, że tak naprawdę najlepsze, co my możemy dać innym ludziom i dać światu, to jesteśmy my sami, czyli dać siebie samego, tak? Ale siebie samego właśnie pełnego, nie wiem, miłości, szczęścia, radości, niewinności, e, świadomości, bogatego, bo tak naprawdę nikomu, e, nikomu nic dobrego nie przyniesie to, kiedy my się będziemy ograniczali w jakikolwiek sposób, tak? To, że my siebie w jakiś sposób, nie wiem, umniejszamy albo kontemplujemy moja wina, moja wina, tak? To nikomu nic dobrego nie przynosi. A przynosi tylko, przynosi tylko jakieś spustoszenie w naszej świadomości i, i gdzieś tam w naszych energiach, tak? I dlatego nie warto tego robić, bo zobaczcie sobie, że im my się bardziej rozwijamy, im my jesteśmy bardziej szczęśliwi, nie wiem, bogaci, spełnieni i, i, i gdzieś tam skoncentrowani na sobie, i im takich ludzi jest tak naprawdę więcej gdzie, dookoła, tym więcej ludzi może zobaczyć, że tak też można. Że tak można, że tak się da, mogą się po prostu, nie wiem, zastanowić nad sobą. A tak to jakbyśmy wszyscy się, nie wiem, umartwiali, wszyscy byli biedni, wszyscy gdzieś tam, nie wiem, kontemplowali wspólne cierpienie, no to nikomu nic by dobrego z tego nie wyszło. Dlatego takie poczucie winy czy poczucie niesprawiedliwości jest zupełnie niepotrzebne dla nikogo z nas. Nic dobrego nie przynosi e, nikomu z nas. My też możemy zauważyć, e, ja na przykład bardzo często lubię obserwować ludzi, którzy mnie właśnie inspirują. Lubię mieć w ogóle kontakt z takimi ludźmi gdzieś tam w rzeczywistości, którzy osiągnęli to, co ja osiągnęłam, albo jeszcze osiągnęli dużo, dużo więcej niż ja w ogóle chcę i sobie potrafię wyobrazić.
No właśnie po to, właśnie dlatego, żeby gdzieś tam chłonąć tą energię, żeby się tym inspirować, żeby obserwować. Bo wychodzę z takiego założenia, że skoro im się udało coś, no to to oznacza, że to jest możliwe. A skoro dla nich jest możliwe, no to dla mnie to też jest możliwe. Jeżeli nie byłoby nikogo takiego, nie wiem, nawet na ziemi czy w świecie, komu by się udało zrealizować to, co ja bym chciała, to mogłabym jakby mm, zrobić takie założenie, że może to nie jest możliwe, tak? Ale póki widzę wokół siebie takich dużo, dużo takich osób, no to to założenie jest po prostu zupełnie dla mnie bezsensowne. Czasami jest tak, że e, możemy mieć w jakiejś przestrzeni bliższej czy dalszej właśnie takie osoby, czy taką osobę, która będzie e, wzbudzać w nas poczucie winy. Poczucie winy, czy poczucie, nie wiem, jakiejś niesprawiedliwości, że nam coś wychodzi, że nam się udaje, e, że, że, że gdzieś tam właśnie żyje nam się lepiej, coraz lepiej, coraz przyjemniej i fajniej. Że my mamy coś, co ta osoba też by chciała mieć i co jej się wydaje, że jej się należy, no ale jeszcze po prostu tego nie osiągnęła. I czasami tak jest, że e, e, są ludzie, którzy nie potrafią się po prostu inspirować, no tylko od razu gdzieś tam uderza ich to, uderza ich to w jakieś ich własne lęki, w ich własne kompleksy, w ich własną samoocenę i się gdzieś tam, gdzieś tam się wewnętrznie z tym kotłują, no i później próbują to na nas przełożyć. Próbują to na nas przełożyć, nas w jakiś sposób umniejszyć, nie wiem, wyszukiwać w nas różnego rodzaju, nie wiem, kompleksów czy jakichś niepowodzeń, czegoś, o co się można by było właśnie w naszej strukturze tej mentalnej i energetycznej zahaczyć. No i jeśli faktycznie mamy taką osobę w przestrzeni, no to najlepsze, co można zrobić i dla siebie, i też również dla niej, to po prostu wycofać się ze wspólnej przestrzeni. Niezależnie od tego, jaka ta przestrzeń jest, po prostu całkowicie się z niej wycofać. Jak się wycofamy, to pozwolimy tej osobie ponosić całkowite konsekwencje wszystkich tych emocji i wszystkich tych wyobrażeń, którymi nas obarcza. Bo zobaczcie sobie, jeżeli ktoś nas obwinia, to to jest normalna reakcja, że my się w jakiś sposób próbujemy bronić, tak? Jeżeli czujemy w naszej strukturze mentalnej, że idą jakieś komunikaty właśnie, że nie wiem, to jest niesprawiedliwe, albo powinniśmy się czuć winni, albo jakieś takie komunikaty, żeby nas umniejszyć, no to naturalne dla nas jest to, że my w jakiś sposób chcemy chronić siebie i w jakiś sposób się bronić. A teraz, kiedy zostawimy tą osobę właśnie jakby samej sobie, samemu sobie, to pozwolimy jej ponieść wszystkie konsekwencje i też pozwolimy sobie ponieść wszystkie konsekwencje. <clears throat> Czyli skonfrontować się też z własnymi jakimiś emocjami w spokoju, gdzieś tam we własnej prze- przestrzeni, z własnymi prowokacjami, z własnymi intencjami No i sobie gdzieś tam to właśnie e, poukładać, e, poukładać na spokojnie, e, czy gdzieś tam uzdrowić. Tak czy siak bardzo ważne jest to, żebyśmy cały czas rozwijali w sobie miłość do siebie i niewinność. Dla mnie osobiście to są po prostu dwa takie fundamenty, na których można później budować wszystko inne, tak? Można później budować, nie wiem, relacje z ludźmi, jakieś bliskie związki, spełniać swoje marzenia, jakby różne działania realizować. To jest po prostu nasz taki fundament, na którym my potem możemy postawić już właśnie wszystko inne i na którym to, co postawimy, nie będzie aż tak się chwiało. Nawet jeżeli będzie nas w jakiś sposób to poruszało, jeżeli ktoś nas będzie obwiniał, to będzie nam łatwo się z tego wycofać, tak? Jeżeli to przekroczy już jakąś granicę, będziemy widzieli, że tych prowokacji jest bardzo dużo, to będzie nam po prostu łatwo się gdzieś tam z tego wycofać, pozwolić, żeby ta energia, którą do tej pory traciliśmy na jakieś bronienie się, właśnie została przy nas i z powrotem zacząć zasilać e, swoje własne działania, swoje własne sukcesy, swoje własne kreacje. Po prostu dla swojego własnego dobra, tak? I teraz e, ja mam takie fajne ćwiczenie, które sobie właśnie praktykuję już od jakiegoś czasu, które właśnie rozwijają we mnie, e, które rozwija we mnie właśnie e, i tą miłość, i to poczucie niewinności. Ono jest bardzo proste. Siadam sobie tak jak teraz do medytacji, zamykam sobie oczy, kładę sobie rękę na sercu, no i kontempluję sobie miłość, czyli koncentruję się na tej jakości energii. Czasami się ją uda poczuć od razu, czasami potrzeba czasu. Im ta miłość czy ta niewinność jest w nas bardziej ugruntowana, tym łatwiej nam później już to poczuć, nie? Łatwiej już nam później to poczuć, a później w zasadzie w ciągu dnia gdzieś tam te uczucia, te uczucia są w nas dominujące. Oczywiście póki nie wywala, <laughs> póki coś tam innego nie wyjdzie, tak? Ale w większości czasu jest to po prostu w jakiś sposób e, dominujące i przewodzi, przewodzi gdzieś tam naszym, naszemu codziennemu życiu. Czyli e, trzymając sobie tak łapkę i kontemplując sobie miłość, możemy sobie też powtarzać różne afirmacje. Na przykład, że kocham siebie, że zasługuję na miłość, zasługuję, żeby inni mnie kochali, nie wiem, szanuję siebie, akceptuję siebie, e, czuję się w porządku, czuję się niewinnie, e, kiedy realizuję siebie, czuję się niewinnie ze swoimi zaletami, wadami, lękami, kompleksami. Jakby przyjmuję siebie taką, jaką jestem, całkowicie i do końca, bez odrzucania którejkolwiek części i jakiejkolwiek gdzieś tam struktury, bo mi się nie podoba.
Nie, po prostu przyjmuję siebie, przyjmuję siebie w pełni, przyjmuję siebie całkowicie, bo każda część we mnie też zasługuje na miłość, na szacunek, na to, żeby być uznana, na to, żeby być akceptowana, no i przede wszystkim też wspierana. I teraz, kiedy sobie stworzymy taki właśnie fajny fundament z tej miłości i z tej niewinności, dużo łatwiej jest nam zbudować wszystko inne na tym. Wszystkie inne nasze działania, wszystkie inne, nie wiem, nasze relacje z innymi ludźmi, czy nasze bliskie związki. Dużo po prostu jest łatwiej, dużo lżej i zbudować wszystko inne. Także zachęcam Was do tego, żeby rozwijać właśnie miłość i poczucie niewinności, żeby mm, poświęcać temu e, każdą wolną chwilę, a co najmniej znaleźć sobie kilka minut dziennie na to, żeby właśnie e, stało się to taką systematyczną praktyką, bo sama, sama widzę, że to, co robimy systematycznie, a nie gdzieś tam, nie wiem, raz w tygodniu, raz w miesiącu, dużo szybciej, dużo łatwiej, dużo łatwiej się w nas ugruntowuje. Także zachęcam Was do tego, żeby kontemplować miłość, kontemplować niewinność, no i później budować na tym wszystko inne.